Cześć! W dzisiejszym filmiku chciałabym Wam pokazać dekoracje i gadżety z wąsami i ustami. Jest to motyw w ostatnim czasie bardzo popularny. Na pewno same zauważyłyście, że wąsy i usta pojawiają się dosłownie wszędzie. Jest to motyw wesoły, zabawny, prosty, czyli jak najbardziej też pasuje na wieczór panieński. Dodatkiem, który chciałam Wam pokazać przede wszystkim, są naklejki z wąsami i ustami. Występują w różnych kształtach, takie, różne, mniejsze, większe. I możecie je nakleić na wszystko. Tutaj wszystko zależy od Waszych pomysłów i wyobraźni. Możecie też wykorzystać niektóre z moich pomysłów. Nakleiłam wąsy na przykład na balon. Wygląda bardzo fajnie, możecie użyć też innego koloru. Nakleiłam wąsy i usta również na kieliszki, kieliszki do szampana, kieliszki do wódki, czyli coś, co jest niezbędne na Waszej panieńskiej imprezie. Naklejki możecie nalepić również na pudełeczka, w które możecie włożyć drobne upominki dla dziewczyn. Możecie z jednej strony usta, z drugiej wąsy na przykład, dodatkowo ozdobić to kokardką. Nakleiłam również wąsy i usta na serwetki. Kolor biały i czerwony, myślę, fajnie się komponuje i dobrze to wygląda, ale oczywiście możecie też wymyślić, wybrać inne wzory. Ustami i wąsami możecie zalepić również zaproszenia na wieczór panieński. Tutaj zakleić kopertę albo udekorować prawą stronę. Myślę, że też fajnie to wygląda. Oprócz naklejek mamy też wąsy i usta na patyczkach, czyli gadżet, który super sprawdza się na sesjach zdjęciowych. Możecie sobie porobić śmieszne fotki, przykładając sobie usta albo wąsy. Bardzo fajnie będzie to wyglądać i będziecie miały fajną pamiątkę. Ostatnia rzecz to słomki z przymocowanymi ustami i wąsami. Możecie włożyć je czy do kieliszka, czy do szklanki. Też wygląda to bardzo fajnie i zabawnie. Jeżeli podobają Wam się nasze dodatki z wąsami i ustami, jesteście ciekawe, co jeszcze mamy fajnego w sklepie, zapraszam na pinkdrink.pl.